Dzień dobry, w sobotni poranek. Dzisiaj dzień tak trochę nietypowo, bo jadę po transport słomy. Już się skończyła na gospodarstwie parę dni temu ta zakupiona. No i kończą się już na stropie ostatnie bele, tam chyba ze dwie zostały tej lepszej, plus jęczmienna słoma, która no, no jedynie co do paszowozu to ją mam pomysł wykorzystać. No jest już lekcja na całe życie, że słomę z jęczmienia beluje się bezpośrednio po kombajnie i nie trzyma się jej do dnia następnego. No później mamy Lipton, się wszystko kruszy i no ogólnie to się to szybciej łopatą się nosi jak widłami. Także tak do ścielenia to tak no naprawdę ultra e, awaryjnie można wykorzystać. Także dobra, do brzegu lecę po słomę standardowo do Piwpolu. Ostatni zakup, bo myślę, że już za miesiąc będzie jęczmień koszony i, i od razu za kombajnem jak będzie belowane, to ta słoma będzie już dostępna do ścielenia i nie będę musiał dokupować. Także aby dotrwać ten miesiąc, dociągnąć na oparach, że tak to powiem, z tą słomą, a później będzie spokój. Tak więc cóż, lecimy i widzimy się na miejscu. Jestem na miejscu i powiem wam, że nad ranem, tak pół do piątej, taki ładny deszcz popadał. Taka burza była, później jeszcze z pół godziny taki spokojny popadał. Także fajnie, tutaj może tego nie widać, ale u nas to naprawdę dobrze lunęło. Chociaż też u nas to się szybko wchłonęło na tą suszę, to, to za dużo kałuży nie ma, no ale, ale dobry deszczyk lunął. Ogólnie mocno wieje, także pryskania nie ma. Dlatego też i po słomę się wybrałem. O, zresztą widać po flizie, jak nim gania. Ale są takie podmuchy czasami, że, że no mocno zawieje, także nie chcę, żeby to gdzieś zdmuchnęło i komuś coś przypaliło, także odpuszczam dzisiaj z opryskami. A też wieczorem jak przycichnie, to przyczepiać się do jednego opryskiwacza to nie ma sensu, także przyjadę pewnie rozsiewacz do nawozów, uczepię do enki i będę sypał saletrę na łąki. Taki plan dnia. Zobaczymy, jak to wyjdzie, może gdzieś do trzynastej się dociągnę. A jeszcze kiszonki odkryć. O, a to ja dzisiaj całe nic zrobię. Pewnie paszowóz jałówką jak kiszonki odkryję, namieszam i, i tyle. I nic mi się nie zechce więcej. Także dzisiaj taki dzień gospodarczy, luźny. Słoma przyjechała, to teraz czas na odkrywanie kiszonki, ale powiem wam, że szybko znika.
Siano kiszonka też już się kończy, zaraz trzeba będzie otwierać zeszłoroczną. Cholera. Kto to pomyślał, żeby w czerwcu odkrywać zeszłoroczną kiszonkę? Ajajaj. <laughs> Także dobra, koniec gadania, trzeba brać się za robotę, bo samo się nie zrobi. Po głębszych przemyśleniach podczas odkrywania kiszonki stwierdziłem, że biorę się wcześniej za obrządek, bo dzisiaj naprawdę sporo mam do zrobienia i ścielenie w Betlejemce, i paszowóz jałówką. Aj, to mi się zajdzie długo, także dobrze byłoby chociaż jednego dnia wcześniej skończyć. Jak może wcześniej się ogarnę z tymi obrządkami, to coś kreatywnego jeszcze dzisiaj stworzę. Może nie aż tak kreatywnego jak zmiana rozstawów w John Deere. U, a tu co tu? Tu sobie szlauf rozstawiłem. Dobra, to woreczki zrzucę gdzie indziej, tylko trzy sztuki to nie będą przeszkadzać. Tak więc tak. Biorę się za obrządeczek szybciutko i jak w miarę wcześniej się ogarnę, to jeszcze rozsiewacz do nawozów uczepię i coś dzisiaj pojadę, wysieję, żeby chociaż sobie siewnik ustawić. I od poniedziałku już na pełnej zacząć nawożenie i, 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 i tata pewnie będzie pryskał, albo ja naprzemiennie, zobaczymy jak to wyjdzie. A jeszcze w międzyczasie miałem dostawę paszy śród sojowej i rzepakowej z Piwpolu. I żeby nie było pustych przejazdów, po drodze belkę sobie wiozę, już będzie czekała na mieszanie paszowozu, także jakoś się fajnie układa. Ej, już piętnasta dwadzieścia dziewięć. Trzeba się brać za robotę, bo mnie znowu noc zostanie. I cyk. Gotowa. A te opony od John Deere'a przednie, to jak mówiłem, niby jeszcze tego klocka jest, ale zobaczcie, już one zaczynają pękać i to dość coraz mocniej i coraz wyraźniej. Także już na nich kres przyszedł, bo to tak koło domu jeszcze przy paszowozie to one mogłyby być i być i być i być, ale gdzieś dalej wyjechać to jest mocno ryzykowne. No jeszcze mamy od ładowarki, od manitki sto dwadzieścia cztery w razie W, jakby strzeliła, <laughs> założyć, ale wolałbym nie korzystać z tego rozwiązania i już jak będziemy przekładać to z powrotem, tak jak były, to od razu założyć prawilne nowe oponki, nowe laczki. Nie wiem, czy czegoś deczko węższego nie założę, bo one aż przyszerokie są. Szczególnie do oprysków.
A szykuję się na to, że chyba ten traktor to już na stałe będzie z opryskiwaczem spięty. Nie wiem, zaraz znowu jeden użytkownik mi napisze, że kolejny odcinek o spuszczaniu się na temat John Deere'a. Cytuję jego słowa, to nie moje. <laughs> Traktor jak traktor, czym tu się fascynować? O, tym to babci można się fascynować. A to to taki trupek do zadań specjalnych. Powiem wam, że tak nie mogę się przyzwyczaić do tego ciągnika na tym rozstawie, że szok. Ale ogólnie do paszowozu to też lepszy ten rozstaw, bo e, luźniej w oborze jest przy tym wąskim przejazdem. Gdzieś coś ominąć, przejechać. Czy też jak muszę po jedzeniu jeździć wcześniej, teraz mieszczę się przy rozdanym jedzeniu, jak na drugą grupę się robi, także no, ma to jakieś plusy. Ale ogólnie obrzydliwie to wygląda, <laughs> obrzydliwie. I też jak ja się patrzę na to, to aż mnie podrzuca wewnętrznie i trzeba szybko opryski kończyć i, i przekładać z powrotem. Tak więc obrządeczek zbliża się do końca, jak my tu gadu gadu. Zostało mi tylko paszowozik rozdać i będzie po temacie. O, Jeszcze ciut i starczy. A teraz pyk na drugą stronę i zaraz zmieniamy narzędzie. No to teraz ten gorszy etap rozdawania. Trzeba sprawić, żeby to stąd znalazło się tam. A ten zestaw na styk się tam mieści. Kurde, mol. I trzeba ogólnie bardzo uważać. Nie tylko, żeby nie przytrzeć gdzieś ładowarki, ale żeby gdzieś zwierzęcia nie najechać, to znaczy łyżką nie przycisnąć do barierek. Łyżką czy tam kołem. Także to na pełnym skupieniu idzie jazda. Także widzicie, tutaj na styk się mieścimy z tematem. Ale zawsze lepiej chujową ładowarką niż dobrze taczką. Bo ja jakby to wszystko przyszło taczką przepierdzielić. Już nie chcę sobie tego myśleć co dwa dni. Najgorsza jest pierwsza szufla, bo trzeba najgłębiej wjechać i najdalej później wycofać z tego burdelu. A później to już jakoś leci. Żebym miał siana troszkę większe zapasy, to bym się nie wpierniczył i jałówką po prostu wozu nie mieszał, tylko belkę wstawił, rozwinął przez cały korytarz i mata i jedzta, tak? A że tego siana jest skromnie i myślę, że po dwóch tygodniach by wchłonęły wszystko, to trzeba sobie radzić tak jak jest. Jeszcze myślę nad tym, żeby wycinakiem po prostu kostki trawy wstawiać i nie przerzucać tego parę razy. Raz do paszowozu, później z paszowozu drugi raz. Też by to może deczko szybciej to żywienie szło. Ale znowu siano kiszonkę trochę samą to tak za bogato. Dobrze jest to rozcieńczyć trochę tym e, no, siankiem ptaszkowym. No i jeszcze druga kwestia, że teraz mam końcówkę silosu. I jak będę miał musiał wozić dalej, no to każdy wycinek wozić i wozić i wozić. Wcale by to szybciej nie wyszło. Ale trzeba się przemęczyć do sierpnia, do remontu.
A później to już będzie bailando. No i zrobione, powiem wam, że tak co drugi dzień jałówką mieszam. No i teraz ta impreza zajmuje tak około półtorej godziny namieszać i rozdać, także już jest obrządek mocno wydłużony przez tą czynność. No ale cóż, pamiętajcie, każdy sukces rodzi się w bólach, nie przychodzi za darmo, także i to traktujmy jako rodzaj, no, krętej ścieżki na szczyt. <laughs> Jak to mówią podręczniki wszystkie motywacyjne. W sumie żadnego w życiu nie przeczytałem, a i tak motywacji nie brakuje. Także dobra, zaraz coś muszę podziałać, bo powiecie, że ja dzisiaj znowu dzień przepierniczyłem i nic nie zrobiłem. Ta, będą takie komentarze, ja wiem, ja już to czuję, także biorę się, coś jeszcze dzisiaj zrobię. Ach, jak ja to uwielbiam jednego nie skończyć i rozgrzebać kolejne, tak więc jedziemy z białym proszkiem. Sypiemy kryształ na łąki, bo tutaj jest już, już głód, na głodzie te trawy. Widać ładnie odskoczyły, ale barwa blado-zielona. Widać ewidentnie potrzebę azotu tutaj. Tak więc sypiemy. O kurde. Nie wiem, czy nie za bogato ustawiłem. Trochę szybciej pojadę niż zwykle. Zobaczymy, ile finalnie wyjdzie. Tak bym chciał około dwieście kilo sypać na hektar. Jak się sypnie troszkę więcej albo troszkę mniej, też będzie dobrze. Tak więc dzisiaj nikt mi nie powie, że się opierniczałem. Ja po prostu zbierałem siły na nadchodzący oporowy tydzień. A że sił tyle nazbierałem, to jeszcze i wieczorem jest czas z rozsiewaczem ruszyć. Zobaczę, jak dobrze mi pójdzie, to może dwa wysieję. To już by trzy tony poleciało. Brzmi nieźle, zobaczymy. Także w tym momencie z wami się żegnam, bo jest już po dziewiętnastej i widzimy się jutro. Jutro już materiał nagrany, rano zmontuję, wrzucę, także vlog będzie jutro też. Może jeszcze jakiegoś live'a odpalimy. Nie obiecuję, ale też nie mówię nie. A tymczasem sieję i do zobaczenia w kolejnych filmach.